Ale to dobre.
Na program zaprasza sponsor, producent żelu Baikadent, leku na dolegliwości jamy ustnej. Na program zaprasza sponsor, producent suplementu diety Hydrominum. Z Minum.
Ze mną kolację?
Pişman değilim.
Nie żałuję.
Hold up. Thought I lost. They be talking. I be talking more.
Nasze przełomowe odkrycie, by wspierać odporność i zdrowie.
dwadzieścia pięć złotych miesięcznie dokup gigabajty na swojego smartfona lub jeśli ci wy...
Jednakowy szlif. Oznaczasz punkciki.
Wskazanego przez mężczyznę, że będzie
Osiągnął wysokość dwudziestu.
Poprzednim antyperspirant.
Ale szopusia mnie musia.
Bardzo wdzięczna dla wszystkich.
Okazji. Ale ogromny
Świecie, dlatego żadne roszczenia w tak zwanym trybie bezspadkowym nie będą realizowane.